Siemaneczko, z tej strony Anton, witam, zapraszam na prezentację kolejnych modzików, oczywiście do Farming Simulator dwadzieścia pięć, ponieważ w piątek mieliśmy kolejne mody na ModHubie. Dzisiaj oczywiście skupiamy się na skryptach, z racji tego, że jest ich więcej i one są ciekawsze. Witamy dobrych znajomych z F S dwadzieścia dwa, mamy tutaj między innymi Lumberjack i Real Mower, tak więc zaczynamy od Lumberjacka. Nie będę tutaj prezentował możliwości tej modyfikacji, dla was, y, pewnie jest dobrze znana ta modyfikacja. Mam tutaj jednak takie wrażenie, że nie wszystkie opcje, te, które znamy z F S dwadzieścia dwa, są już tutaj dostępne w F S dwadzieścia pięć, tak więc będziemy na pewno czekać na jakieś aktualizacje. Zresztą już tutaj była jedna aktualizacja, ponieważ w pierwszej wersji ta modyfikacja nie współpracowała z mapą azjatycką. Tak więc Lumberjack rozwija możliwości pilarki łańcuchowej, takiej standardowej w, w grze, między innymi o to, że możemy dokładnie przycinać, wycinać drzewa, które niekoniecznie należą do nas na przykład i usuwać na przykład pnie. To jest też fajna opcja, a dla większości z was pewnie ta modyfikacja kojarzy się z modem na ekstra siłę. Pod klawiszem Alt mamy tutaj dostęp do, y, siły. W związku z tym możemy za pomocą tej modyfikacji podnosić różne ciężkie rzeczy. Autorem tej modyfikacji jest oczywiście Loki siedemdziesiąt dziewięć i ta modyfikacja jest dostępna na P C i Mac. Kolejny bardzo dobry znajomy z Farming Simulator dwadzieścia dwa, modyfikacja skrypt Real Mower. Autorem tej modyfikacji jest Kenny cztery pięć sześć. Modyfikacja dostępna na P C i Mac. W opisie przeczytamy, że dzięki temu modowi możesz kosić trawę na wszystkich obszarach na mapie. Kosi również wszystkie krzaki i chwasty. Funkcja jest dodawana do wszystkich pojazdów ze specjalizacją kosiarka. Możesz aktywować lub dezaktywować funkcję moda dla bieżącego pojazdu. I to jest chyba pod literką O, czy tam zero, możemy aktywować tą funkcję. Dzięki temu możemy właśnie między innymi kosić poza obszarem, którego jesteśmy właścicielem, a z mojej perspektywy najfajniejszą funkcją było to, że dzięki tej modyfikacji mogliśmy wykosić wszystkie jakieś chwasty, jakieś krzaki i ja szczególnie za tą funkcję ceniłem sobie tą modyfikację Farming Simulator dwadzieścia dwa. Wiem, że ją używałem, y, właśnie chyba w lesie, coś tam wykaszałem, czy coś takiego, już nie pamiętam, ale na pewno tą modyfikację również używałem w F S dwadzieścia dwa, no i się cieszę bardzo, że jest już ona dostępna w Farming Simulator dwadzieścia pięć. Kolejna modyfikacja, która będzie przydatna na pewno w Farming Simulator dwadzieścia pięć, jest to skrypcik, który nazywa się Time Saving Stock Check. Modyfikacja, której autorem jest T W Production, jest dostępna na P C i Mac.
I z perspektywy Farming Simulator dwadzieścia pięć wydaje się być bardzo, ale to bardzo pożądana. Co ta modyfikacja powoduje? Przeczytamy sobie w opisie. Czy masz dość zastanawiania się, gdzie jest cała zebrana przez ciebie pszenica, jaka jest jej wartość, kiedy ją sprzedać i co możesz za nią dostać? Możesz się tego dowiedzieć tutaj. W menu głównym, tuż nad zakładką cen, możesz zobaczyć wszystkie towary, które przechowujesz w silosach, produkcję i hodowlę zwierząt, całkowitą objętość, czyli ile tego po prostu mamy, bieżącą cenę i wartość, w którym punkcie najlepiej sprzedać i potencjalnie najlepszą cenę i wartość oraz w którym miesiącu taka cena wystąpi. Moim zdaniem w Farming Simulator dwadzieścia pięć ta modyfikacja będzie naprawdę niesamowicie potrzebna z racji tego, że aktualnie mamy bardzo dużo produkcji w podstawce Farming Simulator dwadzieścia pięć i kiedy wyświetlamy ceny dla tych produkcji, no to tam jest alfabetycznie i jest taka bardzo długa lista. W przypadku tej modyfikacji wyświetlają się tylko i wyłącznie produkty, które mamy, tak więc nie musimy wyświetlać całej, całej tej listy. Z drugiej strony mamy tutaj pokazane aktualną ilość, wartość, generalnie sytuacje przedstawione, kiedy możemy sprzedać to po najlepszej cenie. Tak więc w tym przypadku tutaj ta modyfikacja daje nam bardzo fajne narzędzie do tego, aby w najkorzystniejszym czasie sprzedać nasze produkty po najlepszej cenie. Tak więc to, podejrzewam, będzie bardzo często pobierana modyfikacja do Farming Simulator dwadzieścia pięć. Przejdźmy teraz do Sort Your Store Lowest to Highest Prices. <laughs> Bardzo długa nazwa tej modyfikacji skryptu, a modyfikacja jest bardzo użyteczna. Autorem tej modyfikacji jest Herr Wasser. Modyfikacja jest dostępna na P C i Mac, tak jak oczywiście jak mody skryptowe. I co modyfikacja ta powoduje? Otóż jest to bardzo prosta rzecz. Ona po prostu sortuje w sklepie względem ceny, czyli te wszystkie maszyny, ewentualnie ciągniki, kombajny są ustawione względem ceny od najniższej do najwyższej, czyli najtańszy ciągnik jest pierwszy, a najdroższy jest ostatnim. Bardzo prosta modyfikacja, ale właśnie w taki sposób sortująca sprzęt w poszczególnych kategoriach. Szczególnie może być przydatna dla tych osób, które właśnie kierują się między innymi ceną w takich przypadkach, kiedy chcą kupić po prostu jakiś ciągnik, bo potrzebują. Oczywiście tutaj te tańsze ciągniki to pewnie będą mało takie przydatne, no bo one są po prostu małe, ale już ten John Deere, mimo tego, że jest dalej tani, no to już oczywiście można nim popracować. No i właśnie przedstawiona jest jak gdyby tutaj sytuacja, kiedy poszczególne sprzęty mamy ustawione od najniższej do najwyższej. Mała mo-, mała modyfikacja, ale moim zdaniem całkiem fajna. Production Point Leasing, modyfikacja, która pozwala wam dzierżawić punkty produkcyjne umieszczone domyślnie na mapie. Autorem tej modyfikacji jest Olaf T N T.
Modyfikacja z racji tego, że jest skryptowa, to oczywiście jest dostępna na P C i Mac. Tak więc główne cechy tej modyfikacji, tej modyfikacji to opcje dzierżawy lub zakupu. Zamiast standardowego okna zakupu możesz teraz wybrać pomiędzy kupnem lub dzierżawą. Anulowanie dzierżawy działa podobnie do funkcji sprzedaży w grze. Po kliknięciu na obiekt do umieszczenia pojawi się przycisk anuluj dzierżawę zamiast sprzedaj. Modyfikacja ma tutaj ograniczenia, ponieważ ta funkcja działa tylko dla budynków, które już znajdują się na mapie. Nie można zbudować nowego budynku i go wydzierżawić. Czyli bardzo fajny modzik, bo dzięki niemu możemy dzierżawić poszczególne produkcje zamiast, nie wiem, kupować jakiegoś bardzo drogiego młynu, który będzie kosztował tam dużo, a my chcemy tylko wyprodukować sobie niewielką ilość mąki. Mimo tego, że mamy małe te produkcje na gospodarstwie, no to czasami nie wszystkie te małe produkcje mają odpowiedniki w tych dużych produkcjach. Więc świetna propozycja, żeby sobie wydzierżawić ten budynek, wyprodukować co chcecie, zabrać ten towar, oddać ten budynek. Nie musicie płacić za całą produkcję. Często te budynki albo te produkcje są wykorzystywane tylko przez krótki okres czasu. Dzięki temu ta modyfikacja wydaje mi się być bardzo ciekawa. Modyfikacja Easy Arm Controls. Autorem tej modyfikacji jest Kenny cztery pięć sześć, oczywiście dostępna na P C i Mac. Dzięki tej modyfikacji mamy łatwiejsze sterowanie ramieniem i tutaj może być, e, sytuacja z kombajnem zrębowym, czy też z jakimiś dużymi koparkami, tam gdzie te sterowanie czasami może być zawiłe. Dzięki tej modyfikacji można sobie ułatwić tutaj to sterowanie. Wówczas włączamy to ułatwienie dla poszczególnej maszyny i używamy tutaj kombinacji klawiszy kontrol E. I ostatni skrypt na dzisiaj, AutoZoom. Autorem tej modyfikacji jest dziewiętnaście Blue Dragon osiemdziesiąt trzy i oczywiście modyfikacja dostępna na P C i Mac. Co ta modyfikacja powoduje? Otóż funkcja AutoZoom kamery pojazdu to modyfikacja zapewniająca, że kamera zewnętrzna odda-, oddala się od pojazdu w momencie wejścia do tego pojazdu. Ta modyfikacja jest przeznaczona przede wszystkim dla osób, które grając w Farming Simulator używają zewnętrznej kamery, czyli nie widoku z, y, z kabiny, tylko z zewnątrz. Jeżeli używacie tej modyfikacji, kiedy wsiądziecie do pojazdu, macie od razu widok z zewnątrz i odsuniętą kamerę, ten zoom taki odjechany. Dzięki temu tak kontrolujecie, kontrolujecie pojazdy. Wiem, że spora część graczy właśnie w taki sposób, y, lubi, mm, kierować pojazdami w farmingu. I to jest modyfikacja, która automatycznie zastępuje kilka tutaj rzeczy, bo najczęściej musielibyście zmienić kamerę i jeszcze od, od, sobie na rolce, e, podkręcić, żeby odjechać od tego ciągnika. Natomiast ten skrypcik automatyzuje te procesy, Wsiadacie do pojazdu i automatycznie macie widok z zewnątrz. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy przegląd tych modyfikacji skryptowych. Jest kilka jeszcze zaktualizowanych modyfikacji, są bodajże dwie maszyny, ale tamte maszyny nie są aż takie ciekawe jak tutaj te skrypty, bo rzeczywiście skrypty robią tutaj robotę i cieszę się bardzo, że już na tak wczesnym etapie Farming Simulator dwadzieścia pięć tyle ciekawych skryptów znanych z F S dwadzieścia dwa jest już dostępnych, a to jest dopiero co? Dopiero drugi tydzień po premierze? No w sumie nawet nie drugi tydzień, jeszcze do wtorku, to może będą wy-, wydane kolejne ciekawe modyfikacje skryptowe, bo wiem, że dużo zostało ich wysłanych. Dobra, tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy przegląd. Zapraszam na kolejne już wkrótce. Pozdrawiam, Anton.